Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym odcinku związanym z moim wyzwaniem Uncja złota za 2,50. Dzisiaj przed Wami widzicie tutaj paczuszkę. Nie, nie jest ona zakupiona na Amazonie, to powiem to od razu. Po prostu sprzedawca tak zapakował tą przesyłkę. Ona już była wcześniej rozpakowana, bo po prostu musiałem ją sprawdzić zaraz przy odbiorze. Zapłaciłem za nią 9 funtów. Czy to dużo, czy to mało? Wydaje mi się, że nie. Ale sami ocenicie to, co tutaj zobaczycie. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że dostałem ciekawe pudełeczko, tam na którym ktoś daje komuś voucher, ale u mnie vouchera nie było. Proszę. Mogliście się spotkać z tymi monetami na ostatnim odcinku. Po raz kolejny są to krony. Ale spójrzcie, jest ich tutaj bardzo dużo. W sumie to nawet nie pamiętam, ile to sztuk, ale zaraz na szybkiego policzymy. Podzielę je tylko na razie wedle rodzajów, tak żeby to jakkolwiek wyglądało. No, piękny stan. Spójrzcie. Można ją przetrzeć, to nie jest srebro, to od razu zaznaczę. Ale naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Więc tak, tutaj mamy 2, 5 Churchilli. Może pokażę tak bliższe, jeżeli ktoś nie widział chyba przedostatniego odcinka. Tak, tutaj mamy ich 5. Tutaj następny wzorów. 5, to już mamy 10. No gdzieś tutaj sobie też chyba 10, to powiedzmy, że mamy 12. Tutaj kolejne 4. To już jest 16. 18 ze ślubu i 20. Czyli tak naprawdę kupiłem 20 kronów po kurczę niecałe 50 pensów za sztukę. Przy czym chcę zauważyć, że same te krony, które tutaj widzicie, mogą wygenerować mi zysk. Powiedzmy, że jestem w stanie sprzedać po 5 funtów za sztukę. Już mamy 10, już mamy funta zysku, a gdzie tutaj cała reszta 18. Więc uważam, że jest to kolejna fajna, ciekawa inwestycja. I jak to ostatnim czasem bywa, miałem szczęście, gdyż zalicytowałem to zaledwie chyba kilkadziesiąt sekund przed zakończeniem się aukcji. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za oglądnięcie tego filmiku. Zapraszam do następnego. Cześć.